Cześć, witajcie na moim kanale. Zaczynamy sobie prawdopodobnie, słuchajcie, przedostatni odcinek z gry Metal Gear Solid. Jak zapewne pamiętacie, w ostatnim odcinku mieliśmy bardzo dużo tekstu, bardzo dużo rozmów. Ja wam powiedziałem, że przetłumaczę wam to wszystko w następnym odcinku, bo po prostu tego było tak dużo, że chciałem to jakoś sensownie sobie po prostu poukładać. No i przede wszystkim, słuchajcie, okazało się, że Liquid Snake po prostu przeżył. Przeżył z tej walki, co walczyliśmy z Metal Gearem jakimś dziwnym trafem. Dodatkowo, słuchajcie, Meryl leży na dachu tego Metal Geara i tak naprawdę nie wiemy, czy ona żyje. Ale dobrze, o czym była ta cała rozmowa, bo tego było naprawdę sporo. Przede wszystkim, słuchajcie, Liquid Snake uważa Snake'a za mordercę. Dlaczego? Dlatego, bo uważa, że on czerpie przyjemność z tego, że po prostu yy, zabija, bo tak naprawdę w całej tej bazie zabił on tutaj bardzo wielu yy, żołnierzy. Teoria Liquida jest też taka, że Solid Snake został tak naprawdę do tego stworzony. Został tutaj znowu przywołany ten projekt Rest and Frost and Raven. Jeżeli źle to wypowiadam, to wybaczcie mi, o którym mówiłem wam już w którymś z odcinków. Okazuje się, że ten projekt został powołany w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku, czyli w wieku dwudziestym. Projekt polegał na tym, że podzielono geny właśnie legendarnego tego Big Bossa na osiem komórek i z tych komórek miał powstać synowie Big Bossa. Ostatecznie całość tak naprawdę sprowadzała się do tego, żeby stworzyć idealnego wojownika. Dlatego podzielono te geny na osiem komórek, jednak sześć postanowiono poświęcić i złącz, złożyć z nich, pozostawić tylko dwie komórki, które wykorzystają właśnie te najlepsze geny z pozostałych komórek. I tymi dwoma komórkami są właśnie Snake i Liquid Snake. Jednak tak jak mówiłem wam wcześniej, Snake dostał e, najlepsze geny tak naprawdę, a Liquid najgorsze. Przez co Liquid czuł się zawsze taki gorszy, wiecie. I taka ciekawostka, powiem wam, tutaj jest. Liquid prowadził, yy, powiedział nam także, że wszyscy żołnierze, którzy są w tej bazie tutaj, którzy się znajdują, też yy, są tak naprawdę jakby dziećmi, można powiedzieć, tego Big Bossa, bo na nich też niejako prowadzono eksperymenty. To jest ten właśnie taki projekt Geno Soldier. Ja wam kiedyś też w którymś z odcinków o tym wspominałem. Okazuje się, słuchajcie, że wykorzystano też geny właśnie Big Bossa do tego, żeby poeksperymentować na y, prawdziwych ludziach, na tych żołnierzach. Dlatego w filmie przywołano motyw pewnej wojny, którą oglądaliście w poprzednim odcinku z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, gdzie wykorzystano geny Big Bossa i zmodyfikowano y, jakość tych ludzi, można powiedzieć, tych żołnierzy. Dlatego ci żołnierze mają geny tak naprawdę Big Bossa.
Oraz Liquid i Snake. Można powiedzieć, że są oni tak naprawdę <laughs> wszyscy, można powiedzieć, takimi braćmi, ale tak naprawdę oczywiście takimi prawdziwymi braćmi są Snake i Liquid, którzy powstali właśnie z tych genów. Liquid, Liquid uważa też, że projekt ten okazał się totalną porażką, dlatego że Geno Soldiers są po prostu no, porażką, jakąś taką, wiecie, nieudanym eksperymentem. Dlatego też Liquid chce od Białego Domu dostęp do właśnie ciała y, Big Bossa. Yy, chce dlatego, bo chce prowadzić w dalszym ciągu eksperymenty na tym D N A Big Bossa, po to, aby po prostu cały ten projekt jakby udoskonalić, tak? Słuchajcie, dodatkowo yy, widzieliście, tam Mary leży i nie wiemy tak naprawdę, czy yy, ona żyje, czy nie. Nawet Liquid Snake powiedział, że nie wiemy, po prostu czy nie wie, czy ona żyje. Dodatkowo jeszcze Liquid włączył bombę i za dwie minuty trzydzieści sekund ona po prostu wybuchnie. W późniejszej części rozmowy, słuchajcie, tam zadzwonił także do nas Campbell. Rozmawiał ze Snake'em i też okazuje się, że Pentagon już wie tak naprawdę, że Metal Gear został zniszczony i w związku z tym cała y, ta baza Shadow Menace zostanie tak naprawdę zbombardowana, żeby zastosować tak naprawdę całą tą sprawę. Pentagon wysłał Snake'a tak naprawdę tylko po to, żeby rozniósł tego wirusa Fox Die po całej tej wyspie, wyspie i przy okazji, żeby Pentagon miał dostęp do Metal Geara. Ponieważ jednak to się nie udało, postanowił Pentagon po prostu zniszczyć całą tą bazę. Jeszcze tam później, słuchajcie, była rozmowa, ten sekretarz taki się, w, on w rozmowę dołączył, pamiętacie? E, Okazało się, że nazywał się on Gene Hautman, chyba z tego co kojarzę, który powiedział, że prezydent Stanów Zjednoczonych tak naprawdę o niczym nie wie, o całej tej misji i że całą tą misję tak naprawdę ten Gene Hautman nadzoruje. Campbell, czemu Campbell ukrywał te wszystkie informacje, pewnie się spytacie, tak jak wiecie, powiedziałem wam, że on, on nie mówił po prostu tego wszystkiego, całej prawdy, tak naprawdę Snake'owi tam jego zaufanie nadszarpywał, tak? Okazuje się, że Mary tak naprawdę została też celowo wysłana na tę wyspę przez Stany Zjednoczone, przez Pentagon. Doskonale wiedział, wiedzieli, że Mary znaczy dla Campbella po prostu bardzo dużo i tak naprawdę Campbella też Pentagon szantażował, aby ten właśnie, słuchajcie, objął dowodzenie nad całą operacją i żeby tak naprawdę przekonał Snake'a do wzięcia udziału w tej operacji, bo musicie wiedzieć, że przed tą całą misją Snake tak naprawdę odszedł, można powiedzieć, już na emeryturę, nie chciał po prostu już uczestniczyć w żadnych wojnach, w żadnych jakichś tam akcjach. Żył sobie on spokojnie po prostu na Alasce i tak naprawdę Campbell uważa, że Snake jest jego po prostu przyjacielem i tylko on tak naprawdę mógł go nakłonić do wzięcia udziału w tej operacji, co mu się oczywiście udało. Także widzicie, yy, sprawa nie wygląda wcale tak, nie wyglądała wcale tak prosto. Na końcu, słuchajcie, tej rozmowy Campbell został aresztowany za to, że ujawnia tajne informacje, że przekazuje je tak naprawdę Snake'owi. Mówił też, że wyspa zostanie zbombardowana, ten cały sekretarz, a mediom tak naprawdę telewizji powiedział, że to terroryści tak naprawdę użyli bomby nuklearnej. Wszystko zostanie tak naprawdę rzucone na terrorystów, a Pentagon będzie po prostu bezpieczny, tak? Będzie miał czyste ręce, jak można powiedzieć. Nikt się nie dowie tak naprawdę całej prawdy o tym wszystkim. Na koniec tej rozmowy sekretarz powiedział, że jeśli czy mamy ten cały dysk, który, dysk, który zawiera dane na temat Metal Geara. Pan, pamiętacie, też w którymś odcinku wam o tym mówiłem. Jeżeli Snake by miał ten dysk, po prostu powiedział ten sekretarz, że atak bombowy prawdopodobnie zostałby odwołany, ale Snake po prostu nie ma tego dysku. W takim razie nalot się po prostu odbędzie. Liquid nalot się po prostu odbędzie. I tam jeszcze była taka krótka rozmowa, że tak naprawdę Liquid chce już tylko na ten moment, tylko po prostu pokonać Snake'a i to po prostu wszystko. No i tak oto właśnie doszliśmy do końca. I to jest tak mniej więcej to wszystko, co wam chciałem, to jest skrócić, skrócić tą rozmowę z tego, co ja sobie tu wszystko tak ułożyłem, takie mniej najważniejsze te fakty. No i teraz słuchajcie, mamy, musimy w ograniczonym czasie tutaj yy, pokonać po prostu Liquida Snake'a. Walka polega na tym, że walczymy po prostu na gołe pięści, tak jak widzicie. Musimy co jakiś czas po prostu uderzać Liquida Snake'a. On przez chwilę miga, no to nie tak miało wyglądać. On przez chwilę miga, wtedy nie możemy mu nic zrobić, wtedy po prostu uciekamy. I znowu wyprowadzamy cios, tak widzicie, w ten sposób. Oczywiście aż do utraty całej energii. Na razie mi to idzie bardzo dobrze. Nie wiem, czemu w ogóle atakuje. Powiem wam szczerze. Dobra, za wcześnie się cieszyłem. Po prostu musimy też uciekać. Walka nie jest zbyt trudna, gram na poziomie trudności normal, ale widzicie, tam nam ucieka ten czas, minuta czterdzieści i, tak, i co cały czas to wszystko zmniejsza. Dlatego dodatkowo mamy tutaj jeszcze utrudnienie w postaci właśnie uciekającego nam czasu. Także po prostu nie możemy się tutaj obijać, że tak powiem. Musimy jak najszybciej pokonać, słuchajcie, te Liquida. No i tutaj nam sporo energii zabiera, a przypominam, że tutaj nie możemy brać apteczek, nie mamy apteczek.
Tak naprawdę jesteśmy, słuchajcie, mamy tylko jedną energię, tak? Jeżeli nam się skończy, to przegramy. No i słuchajcie, tutaj końcówka walki zaraz będzie, jest taka, że musimy rzucić stąd Liquida Snake'a, kiedy on będzie miał malutko energii, wtedy on po prostu, widzicie, teraz on się jeszcze łapie. Ale kiedy będzie już miał bardzo mało tej energii, on po prostu... O właśnie, to było to, łatwo poszło, oglądajcie.
Meryl! Meryl?
Uh, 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 Snake, is that you? Snake, oh, you're alive! Thank God.
Meryl! Meryl, are you okay?
Are you okay? Is that all you can say?
Meryl, it must have been terrible.
Oh, it wasn't that bad. I didn't give in to the torture.
Torture.
And things even worse than that. I was fighting too, just like you.
You're a strong woman.
Fighting them made me feel closer to you. I felt like you were there with me. It gave me the strength to go on. But I was scared.
I'm sorry.
Don't say that. But it made me realize something. During all the pain and shame, there was one thing I was sure of. A single hope that I held on to. And that hope kept me alive. Snake, I wanted to see you again.
Meryl. That's my codec.
Snake, it's me.
Otacon, good news. Meryl's okay.
All right, you saved her, man. Good job.
I got some bad news, too. We're about to be bombed.
Oh boy, I guess we're considered expendable.
Is there a way out of here?
A way out? Uh, yeah. You can take the loading tunnel to the surface. There's a parking garage right next to you. The tunnel leads from there to the surface.
The door in front?
No, it's a small entrance to the west of that door.
How about the security?
I just unlocked it. Who do you think you're talking to? I'll take care of security along your escape route, too.
What are you going to do?
Me? I... I'll stay here.
Are you crazy?
I need a little more time to take care of your escape route.
But...
Unlocking the security doors is difficult work. Only I can do it.
Otacon!
Don't worry. I'm staying here. It's my own decision.
Otacon, this is a hardened shelter, but they're going to use a surface-piercing nuclear bomb. It won't hold.
I'm through regretting the past. Life isn't all about loss, you know.
Snake, I'm a complete person now. I've found a reason to live.
Good. Don't die on me.
Same to you. Take care of Meryl, okay?
I will.
Okay, I gotta go. I promise I'll do something about your escape route.
Thanks.
Thanks? Well, that sounds nice.
I believe in you.
Thanks, Snake.
Let's get the hell out of here.
What about him? Where's Otacon?
He's... He's fighting right now. With his old self. To be the man he wants to be.
He's fighting for us too?
Yeah. And I don't want it to be in vain.
Me too.
Meryl.
Snake.
Meryl. It started.
I must be heavy.
Looks like we're not gonna have a love scene after all.
Looks that way. Too bad. <laughs>
Let's get out of here.
Snake, it's freezing outside. You need some clothes.
There's my sneaking suit.
Hurry up. Hurry! Mm, looking good, Snake.
Hmm.
Hurry!
Dobrze, słuchajcie, e, słuchajcie, przede wszystkim za chwilkę wam włączę, zobaczycie sobie jeszcze w prawym górnym rogu ekranu mamy uciekający czas. To jest czas do detonacji po prostu bomby. Ja zapauzowałem, żeby po prostu ten czas nam nie uciekał. Słuchajcie, przede wszystkim przetłumaczę wam tutaj, o czym tam troszeczkę była rozmowa i sobie odcinek zakończymy, dlatego gdyż po prostu w kolejnym odcinku będzie to już ostatni odcinek, a jeszcze tam będzie dużo filmów. Po prostu przełożymy sobie to na koniec. Słuchajcie, no tak jak widzieliście na filmie, udało nam się pokonać Liquida Snake'a. No i całe szczęście, słuchajcie, Meryl przeżyła to wszystko. Yy, teraz wam coś powiem. Pamiętacie, jak w trakcie tortur mówiłem wam, że jeżeli przetrwamy te tortury, te trzy próby i nie poddamy się, to będzie zależeć od tego zakończenie tej gry i to będzie zależeć też od tego, czy po prostu Meryl przeżyje, czy nie. Dlatego tak ja, ja tak bardzo chciałem przeżyć te tortury, bo chciałem po prostu uratować tutaj Meryl. Inaczej, jeżeli by nam się nie, byśmy na przykład yy, nie przeżyli tych tortur, byśmy się poddali, to po walce z Liquidem byśmy podeszli do leżącej Meryl i ona y, wtedy przybyłby Otacon i tak naprawdę ucieklibyśmy z Otaconem.
A Meryl by chyba wtedy zginęła, z tego co kojarzę. Dlatego twórcy tutaj też fajnie zrobili, bo tak naprawdę możemy tą grę przejść, słuchajcie, dwa razy, tak? Zobaczyć, jakie jest zakończenie. Słuchajcie, później, jeszcze tam była później rozmowa, kiedy Snake podszedł do Meryl i ona opowiadała tam, że była tak naprawdę na torturach, była torturowana przez tych tutaj terrorystów, przez tych żołnierzy. I oprócz tortur jeszcze coś jej robili, ale tak naprawdę nie wdawała się w szczegóły, nie wiemy, co jej robili, tylko możemy się po prostu dowiedzieć. Snake powiedział do Meryl, że Meryl jest bardzo silną kobietą i, w, i wiedział, że jej się uda przetrwać. Znaczy bardzo, no tak, myśl, wolał, wiedział, że uda jej się przetrwać. Mówił też, że tak naprawdę, Meryl też mówiła, że tak naprawdę te tortury przeżyła tylko dzięki temu, że myślała tak naprawdę cały czas, yy, utrzymywała ją taka ta myśl, że cały czas myślała o Snake'u. Yy, ta myśl, że z nim się spotka i tak naprawdę możemy się spodziewać i pomyśleć sobie, że tak naprawdę widać już po tym, że Meryl coś czuje po prostu do Snake'a, tak nawet po tych scenach widzieliście. Yy, niestety, ale tak można <laughs> powiedzieć, taką scenę trochę taką miłosną w pewien sposób przerwał nam Otacon, który zadzwonił i powiedział, że wydostanie się z tego pomieszczenia jest niedaleko jakiś tunel, przez którego możemy po prostu uciec stąd. Jednak ten tunel też jest jakiś zabezpieczony jakimiś drzwiami czy czymś i tak naprawdę trzeba je odbezpieczyć. I Otacon chce to zrobić. Ale Otacon odbezpieczy to wszystko, ale gdzieś w tej bazie on się znajduje, tak? A jak wiemy, ta baza ma zostać po prostu zbombardowana. I Snake tak w początkowej fazie powiedział tej rozmowy, że, że chyba oszalał Otacon, że chce tu zostać, bo, bo atak nuklearny po prostu nie przeżyje e, ta baza cała, która się tutaj znajduje. Wszystko zostaje zniszczone, na tym samym on może zginąć, tak? Ale Otacon też powiedział, że mm, tak naprawdę jest pewny swojej decyzji i jest świadom tego, co robi i że tak naprawdę pierwszy raz czuje, że żyje. I Snake po prostu no, do końca liczy na to, że po prostu Oktagonowi się tutaj uda. No ale słuchajcie, no możemy się domyślać tylko, jak to się to wszystko nam potoczy. Ja oczywiście już wiem, ale oczywiście wam tego jeszcze nie zdradzę. Yy, także to by było na tyle, słuchajcie. No, na, yy, ostatni odcinek nas, nas czeka, dużo filmów na pewno będzie, ja to pamiętam. Także to by było na tyle w tym odcinku. Odcinek jest troszeczkę krótszy, dużo tłumaczenia, jeszcze byłby krótszy ten odcinek, ale mówię, z tamtego odcinka po prostu dużo musiałem wam przetłumaczyć, żebyście trochę zrozumieli z tej fabuły. Także widzimy się już w ostatnim odcinku. Cześć!